Oto różnica między trenerem, który dopłaca z własnej kieszeni do ryczałtu na siłowni, od tego, który regularnie zarabia 10-15 tysięcy złotych miesięcznie. Pierwszy trener każde odłożone pieniądze inwestuje w nowy kurs o hipertrofii i optymalizacji treningowej. Drugi trener wie, że sama wiedza merytoryczna w tych czasach nie wystarczy, dlatego inwestuje regularnie w swój marketing oraz rozwija swoją wiedzę w tym kierunku. Pierwszy trener działa bez żadnej strategii, chaotycznie wrzuca content, polega tylko na poleceniach i akceptuje to, że to przypadek decyduje o tym, ile zarabia z miesiąca na miesiąc. Drugi trener nie akceptuje tego, że jego biznes jest zależny od okresu czy innych osób, dlatego wdraża strategię, codziennie dociera do nowych osób i regularnie pozyskuje nowych klientów z zewnątrz. Pierwszy trener wszystko chce ogarnąć sam, bo uważa, że wszystko wie najlepiej. Drugi trener doskonale wie, że szczere chęci, wiedza czy przeglądanie kontentu nie wystarczy, żeby być ponadprzeciętnym trenerem i zarabiać ponadprzeciętne pieniądze, więc chętnie korzysta ze wsparcia osób bardziej doświadczonych, które pokażą mu, gdzie robi błędy i wykrzesają z niego swój maksymalny potencjał. No i drugi trener skomentowałby tą rolkę 10K, bo wtedy otrzymał ode mnie darmowe szkolenie, jak zarabiać regularnie 10-15 tysięcy złotych jako trener personalny.